Witamy nas już w noworocznej Was.
Witamy nas? Powiedziałaś nas.
Dobra, nara.
I się uśmiechnij jeszcze do tego.
Ja nie mogę się śmiać, bo nie wiem, co mam mówić.
To była blondynka, ten kolor włosów tak swój sprawiła, że miałem wakacje koloru blond.
Randka z blondynką.
Witamy Was w noworocznej już audycji Randka z blondynką. Aneta Filipkowska.
I Marta de Martę.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak minęły nam święta i o tym, co dobrego zjadłyśmy, co dobrego dostałyśmy.
Ja myślę, że to wszystko już i tak się w brzuchu tak poprzemieszało, że już nie pamiętam ani smaku karpia, ani barszczu, ani ciasta, bo to wszystko się tak kotłowało i kotłowało przez te wszystkie dni. A potem jeszcze ten Sylwester zakrapiany, który jeszcze połączył to wszystko, scalił płynem różnym.
O,
I wydaje mi się, że ja już te smaki wszystkie już zapomniałam.
nie wierzę, Marta. Ja i to długo jeszcze po świętach będę pamiętać smak tych klusek z makiem. To jest po prostu i z bakaliami. To jest coś tak pysznego, że polecam wszystkim. A wiem, że nie wszyscy robią.
Robisz?
Bardzo lubię to od dziecka.
Ale czy robisz?
A czy robię? Aha, no tak. No babcia robi, tak.
No, czyli robią za ciebie.
<laughs> Ale ja jem, nikt za mnie tego nie je, więc jakiś tam udział mam.
A co robisz na święta w domu? Jaki masz udział?
No wiesz, w tym roku tak, no niewiele, tak, ale nie chciałabym się przyznawać, bo bardzo późno wróciłam do domu ze studiów i miałam problem, tak, ale przyjechałam, było już sprzątnięte, do ciepłego łóżeczka świeżego się położyłam, tak, także ja, no, ale no tak, ubierałam choinkę.
A, czyli na gotowe przyjechałaś. O, o, to już coś.
A kiedy ubiera się u ciebie choinkę?
U mnie się ubiera na dzień albo 2 dni przed. To mnie niestety ominęło, bo siedziałam w pracy do 23. Niestety.
O, u mnie ubiera się w Wigilię i zawsze to robię.
Zawsze ubierałam choinkę. W tym roku nie. Przykro mi.
No trudno. A jak spędziłaś Sylwestra? No, nie powie nam. <laughs> Albo nie pamięta, biedna dziewczyna, biedna blondynka.
Albo nie pamięta. Intensywnie i rozrywkowo.
Ja w tym roku byłam w górach.
W górach.
Tak, zawsze marzyłam o góralskim Sylwestrze.
O nie.
Takim, wiesz, z noworocznym kuligiem, skrzypcami, grzańcem, no winem, bo wolę grzane wino.
Nie zabrałaś mnie?
No sorry, no. <laughs> Wiesz, no nie musimy się tak no, często spotykać i tak często widzimy się w studiu.
A, czyli masz mnie dosyć.
Nie, ja tego nie powiedziałam.
Ale tydzień na nartach na Sylwestra to już za dużo.
Nie, niestety nie był to tydzień.
Oj.
Pojechaliśmy w Sylwestra, wróciliśmy po 3-4 dniach. Już nie pamiętam mnie, ten góralski Sylwester, ta kwaśnica, nie? I ci zbóje. No ale było bardzo fajnie i klimatycznie. Zawsze marzyłam o czymś takim i powiem ci, że jestem bardzo zadowolona i polecam każdemu.
Wyrwałaś jakiegoś zbója?
No niestety pojechałam, znaczy stety pojechałam ze swoim zbójem.
No, niech zbój słucha, niech zbój słucha.
<laughs> Stety pojechałam ze swoim zbójem, więc z tym wyrywaniem było ciężko, Ale no, nie mówmy może głośno o tym.
Mogłaś dla mnie wyrwać jakiegoś chwasta.
<laughs> No, sama pojedziesz za rok, to wiesz. Poza tym teraz jest karnawał, moja droga, jest tyle pomysłów na imprezy, kluby mają tyle ofert, zresztą można zrobić super cudowne domówki, nie? Na których możesz zaprosić.
To kiedy mam przyjść?
No. Okej.
Ja rozumiem, że się po prostu boisz, że pół Gdańska tutaj się zejdzie.
<laughs> Ona pół Gdańska się zejdzie, tak?
Powiesz mi po programie.
Pół Gdańska się zejdzie, ty przyjdziesz i wyrwiesz połowę moich gości, no i co? Ja potem będę biedna, bo ja już adoratorów niestety nie mam, odkąd mam swojego zbója.
No ale jak masz zbója, no to twój wybór, nie? Albo zbój, albo adorator.
No dobrze. Marta, powiedz mi, czy ty masz jakiś pomysł na taką domówkę?
Na domówkę nie, ale ja bym się z chęcią przebrała.
Przybrała.
Mhm.
Ja już widzę, jak ci tutaj nóżka chodzi pod stołem właśnie.
Chodzi mi. Bo ostatnio pokochałam minionki i tak sobie pomyślałam, że jakbym się miała za coś przebrać na taką imprezę karnawałową, to bym się właśnie przebrała za minionka. Znaczy niewiele potrzeba, nie? Bo to takie żółto, złoto, blond, niebieskie, a to przy okazji głupie stworzenie jest takie głupiutkie, więc mam wrażenie, że nie musiałabym się zbytnio starać.
Nie. Ale... No ale jak ty chcesz wyrwać kogoś, będąc minionkiem?
Na pewno to jest w modzie, na pewno ktoś by się znalazł jeszcze. Jakiś minionek.
No ale przecież minionki są niskie. No dobra, <laughs> ty też, ja też. W sumie, ale one są takie szerokie, no, takie no do przytulania.
No to właśnie o to chodzi, Aneta. Takie małe, głupiutkie do przytulenia.
Nie wiem, ja to tam bym mogła być smerfetką.
No, smerfetką, ale teraz niecenzuralne, co powiem, ale słyszałam, że smerfetkę wszyscy no, na karuzeli kręcili, w sensie tam u nich w tym lesie.
Mhm.
Nie wiem, czy słyszałaś.
Ale w bajce?
No właśnie, w bajce.
No ale to jak to co mnie życie mnie ominęło, czy co?
Także wiesz, znaczy, jeśli chcesz być
To znaczy, to są takie zbereźne rzeczy w ogóle, ale...
smerfetką, to twój wybór, ale ja bym jednak decydowała się na coś innego.
<laughs> No, no.
Nie, no, smerfetka nie narzekała, absolutnie.
No ale, no dobra, cofam w ogóle, bo zaraz <laughs> będzie.
Kwestia priorytetów.
Okej. No to może Didi z Dextera, kojarzysz?
Nie.
Ona też nie była taka, no jak to Dextera nie kojarzysz? Taka kreskówka o takim małym, rudym rudzielcu. <laughs> Rudym rudzielcu.
Ja jestem trochę młodsza, Anetko. Nie wiem, w ogóle nie wiem, o czym mówisz.
Młodsza jesteś? Marta, starsza.
Ja jestem
No właśnie, Boże, jaka biedna. Już po nowym roku jeszcze gorzej jest Marta.
starsza jestem, przecież jestem starsza.
Słuchaj, ci lata, ty się nie cofasz.
Mówię ci, pamięć nie ta, po prostu komórki już tam wypłukało wszystko w Sylwestra i już nawet klepie głupoty.
Ale jak można było nie słyszeć o Dexterze? Przecież...
A to była wiewiórka?
O, wiewiórka?
Nie. A.
To taki szalony mały chłopaczek naukowiec, co miał swoje laboratorium. To na Cartoon Network było. Nie pamiętasz naprawdę nic?
No to coś mi się... Dziecko drogie, za mojego dzieciństwa nikt Cartoon Network nie oglądał.
O dziecko drogie. A co ty oglądałaś?
Wieczorynkę w jedynce.
A, no to dobra, ja też, no ale no, o idź ty, nie.
To było wszystko.
Didi to była taka...
Nie było Cartoon Network.
No dobra, nieważne. Didi to była taka...
Jak Pokemony weszły, to było wow, ale to na jakimś TV4 leciało?
Z Pokemonów to my mogłybyśmy być...
Pikachu. Nie, albo żółtym Power Rangersem. Pamiętasz? Żółtą, ona była taka czarna.
Żółtą?
Znaczy Afroamerykanka.
Kobieta była żółta?
Tak. Znaczy miała strój żółty.
No wiem.
Ja tutaj tak nawiązuję, bo do wszystkiego, co jest żółte i ma kolor, <laughs> jest blond, jak minionek, dokładnie.
Jak minionek.
Ale Didi to była taka siostra właśnie tego Dextera i ona chodziła ubrana na różowo, nie? I miała takie dwa kucyczki, tylko była wysoka i miała strasznie długie nogi, także miałabym z tym problem, ale na szczudłach może by przeszło.
No, Janetka. O.
No, ale na szczudłach w mieszkaniu?
To zależy jakie szczudła.
No wysokie, bo ona była bardzo wysoka.
Poza tym wysoka jak brzoza, głupia jak koza. U mnie tak mówili za dzieciaka.
No mówili, no i akurat ona się, no sprawdza się te powiedzenie, muszę ci szczerze powiedzieć, ale takim kopciuszkiem to nie chciałabyś być? Taką księżniczką na balu,
Czekaj, kopciuszkiem. Ktoś był kopciuszkiem u mnie w domu ostatnio.
na Wigilię,
Nie, nie, no mówię ci, ktoś buta zgubił albo ktoś buta znalazł.
na Mikołajki, bo to, ale to już ponad miesiąc temu, dziewczyno.
Nie. Ej, było coś takiego. Tak, ktoś zostawił buta u mnie w domu po jakiejś imprezie. Jednego tylko. I wszyscy szukali, czyj to but. Mój niestety nie, bo ja mam rozmiar 35, więc to na pewno nie był dziecięcy rozmiar.
Rozmiar 35, wiek 35. Co jeszcze?
O, bez przesady.
<laughs>
Ej, no to żeś mi dała teraz. Nie mam nawet 30 lat, chciałam powiedzieć wszystkim zbójom, którzy ewentualnie tutaj na mnie polują.
Dobra, okej. <laughs> Z bują, tak.
Nie mam 35 lat, 30 też nie.
Okej. Dobrze, ja potwierdzam, to był taki no, złośliwy żart.
No, ale nie, Kopciuszek miał ciężko strasznie w życiu.
Jeszcze chciałam wrócić do tych butów, bo ja ci powiem, że to po imprezach jest bardzo takie, no, zjawisko dosyć szerokie, bo powiem ci, że ja byłam na domówce, no już to było rok temu, także dosyć długo, ale dziewczyna wychodziła o wczesnej godzinie porannej i wyobraź sobie, zawinęła mi buta, po prostu jednego.
Że buty zostają?
Jeden był jej, a drugi był mój. I ona wyszła w tych butach.
I poszła w dwóch różnych?
Tak, poszła w dwóch różnych butach. Jak ja wychodziłam <laughs> jeszcze wcześniej niż ona, to powiem ci, że miałam problem, nie? I za telefon. No i na drugi dzień się wymieniłyśmy butami. Kiedyś się człowiek wymieniał numerami, teraz się wymienia butami. Tylko numery się nie zgadzały. Także ja jestem w szoku, jak ona normalnie nosiła 30 chyba 6, a właśnie taki mniejszy rozmiar, a ja noszę 39-40, więc nie wiem, jak ona tam poczłapała.
No, pytanie, w jakim stanie wychodziła.
No,
Ja kiedyś wyszłam w kapciach zimą z przedszkola, bo mój dziadek mi ubrał kurtkę, czapkę, szalik, rękawiczki, tylko zapomniał, że jeszcze kapcie trzeba zmienić na buty i wyszłam w kapciach.
śnieg był wtedy.
Mhm. I ani ja się nie połapałam, ani on. Tylko jakaś mama, która szła akurat po dziecko.
Bywa. Zwróciła uwagę, że coś jest nie halo. No.
No.
Dokładnie. A jeśli byłabym mężczyzną, to za kogo ja bym się przybrała?
Ja za minionkę.
Gdybym... Boże, Marta, skończ. Skończ z tym minionem. Zresztą one są naprawdę różne i musiałabyś nie mieć włosów.
Nie. O nie, tu się nie zgodzę, bo minionki mają czasem po 3 włoski albo po 4.
No ale trzy włosy, to co ty zrobisz z tymi włosami, co masz na głowie?
Zrobię sobie 3 kitki, tak na czubku głowy.
No i one mają czarne włosy.
To pofarbuję na potrzeby.
No i co? I zostawisz tutaj mnie?
Ale tylko na potrzeby.
A no jak ci nie zejdzie? Jak chciałaś być blond, to ci...
Zejdzie.
<laughs> Znaczy, jak chciałaś być ruda, to ci nie wyszło i co?
To wszystko przez ciebie.
A, to przez twoją fryzjerkę, która wiedziała. Znaczy, ja się z nią dogadałam i... No i wyszło, co wyszło.
Znasz ją? To jak się nazywa?
Dobra fryzjerka Marty.
A jak się nazywa imię chociaż?
Bardzo dobra fryzjerka Marty.
A strzel.
<laughs> Nie mogę się zdradzać, bo to są moje tajne sprawy.
Ale nie, no strzel imię, obojętnie.
Agnieszka.
Nie, niestety.
Dominika?
Nie.
Dobra, ja wiem, tylko nie będę tego mówić, tak?
<laughs> Dobra.
Dobrze. No jakbym była tym facetem, to przebrałabym się za Johnny'ego Bravo.
I co zrobiłabyś z włosami?
Postawiła sobie, ale on miał blond włosy i bym sobie postawiła tak na żel.
Ale krótkie.
On miał, nie, on miał takie zaczesane i on miał długie.
No dobrze, jak długie?
No w górę długie, <laughs> w sensie wysoko miał. Wysoko miał je postawione i pamiętam, że tak zawsze stał przed lustrem, zakładał okulary.
Aneta, wysokie nie oznacza długie.
Jak to?
No zapytaj mężczyzn.
Ja nie wiem, ja nie rozumiem. <laughs> Ja jestem biedna, ja nie rozumiem.
Miał krótkie włosy, tylko te od góry miał zaczesane do tyłu i dlatego ci się wydaje, że miał długie.
Nie miał krótkich.
Miał krótkie. Z tyłu miał krótkie.
A rzeczywiście one były tak...
Johnny Bravo to był facet, a nie tam ci, co tam teraz po świecie chodzą, się mężczyznami nazywają.
Ale, no przepraszam, nasz poprzedni gość, Adam, ma długie włosy.
Ale ma dredy, to się nie liczy.
No ale są długie.
No i co?
No to długie.
No i co?
No to długie, no a co ty mówisz o nim?
No ale czy to, że Adam ma długie włosy, oznacza, że był Johnny Bravo?
No nie, dobra, bo schodzimy na bardzo grząski tutaj już grunt, bo... No ale ja chcę być Johnem Bravo i założyłam taką obcisłą, czarną koszulkę, tylko dżinsy, tak.
I dżinsy.
A on miał te koszulki takie w serek, czy takie? Ja nie pamiętam, muszę obejrzeć kreskówkę.
No taki wspaniały i nie pamiętasz?
No to był moja pierwsza miłość moja, no kurczę, Johnny Bravo.
Ja przynajmniej wiem, że minionki mają niebieskie gacie.
I trzy włosy. A jak ci udowodnię, że mają cztery?
No to już coś. 3 albo 4, mówiłam.
Ja nie wierzę. Ja to sama muszę sprawdzić i potwierdzić.
Obejrzyj.
Nie, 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 nie będę oglądać minionków.
Polecam, polecam. Dlaczego?
Jakoś tak nie przypadam za nimi.
Jak możesz?
Wolę atomówki. O, to też stara kreskówka taka z mojej bajki.
Mają 2 oczy albo jedno oko.
Cyklop? Jedno oko, mitologia?
Nie, minionek.
No, to tylko cyklop. Tylko cyklop.
Mają.
Ja już wolę mitologię.
I potrafią się zaopiekować dzieckiem.
I są takie nieporadne i wszystko psują i tak naprawdę...
Nieporadne, ale jednocześnie zaradne. Jak trzeba było znaleźć jednorożce, to znalazły jednorożce.
Jednorożce.
Tak, z wafelka zrobiły jednorożce.
Z wafelka, jednorożce z wafelka.
Tak, tak, nie oglądałaś.
Biedna Marta.
Ty nic nie rozumiesz.
Biedna Marta.
Co może przerwa?
No.
No to przerwa. W trakcie piosenki Aneta mi jeszcze powiedziała, że chciałaby być roszpunką. Mi się to zawsze z roszpun.
Roszpunka.
No a sałata jak się... Roszpunka też?
Roszponka jest, tak.
Roszponka, no właśnie, pozgupiałam już teraz.
<laughs> Sałata. Sałatą ja nie chcę być.
Nie chcesz?
Nie. No chyba że rukolą, bo rukola ma ładny kształt.
Myślałam, ale ładna jest roszponka.
Ma taki figlarny, nie?
Ale roszponka też jest ładna.
Roszponka to jest taka, zwykle w tych pakowanych to są z korzeniami takie te kicie, takie.
To kiełki, dziecko. Roszponka z korzeniami.
Nie kiełki, oczywiście. Idź sobie do jednego albo drugiego sklepu, którego nie wymienię i tam masz pakowane z takimi białymi korzonkami zawsze.
No to jak sałata, to wiadomo, że z góry jest zielona, z dołu jest biała. No ale to nie korzenie.
No tak, ale...
Aneta, ty blondynko.
Nie, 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 nie. Ja ci przyniosę za tydzień i zobaczysz.
Anecie po prostu już ciemne korzenie wyrastają przy głowie i to dlatego takie głupoty gada.
Spokojnie, niedługo się pofarbuję. Nie ma problemu. Znowu będę super blondynką. <laughs>
Idziesz się sztucznie ogłupiać?
Tak, jak to powiedział Adam. A jeszcze a propos koloru włosów, posłuchaj tego. Dlaczego dowcipy o blondynkach są takie krótkie? Aby brunetki mogły je zapamiętać. Widzisz?
Brunetki?
No brunetki, no bo my nie jesteśmy wcale takie najgorsze.
Brunetki nas nie lubią?
Ja myślę, że wszystkie nas nie lubią akurat, bo jesteśmy takie fajne. Ale czemu nie?
No ale wróćmy jeszcze do tych imprez, Aneta. Najbardziej szalona impreza albo element imprezy, pamiętasz?
Moja osiemnastka.
A pamiętasz?
Pamiętam, ale co z tego, że ja pamiętam?
Reszta nie pamięta?
Byli tacy. Powiem ci, że byli tacy, ale na drugi dzień mówili, że to była dobra impreza. Skoro nic nie pamiętają. To jest chyba jakiś taki wyznacznik, nie? Chociaż ja nie rozumiem, bo nigdy mi się nie zdarzyło, powiem ci szczerze, żeby być na imprezie i jej na drugi dzień nie pamiętać. Głowa mnie bolała, owszem, ale nigdy nie było tak, żebym czegoś nie pamiętała.
No to nieźle.
A ty?
A ja najbardziej szalony moment imprezy miałam kiedyś w Łebie, w moim mieście rodzinnym. Jak wracałam już z ekipą do domu, było późno w nocy albo wcześnie nad ranem, jakby tego nie nazywać. Ale było ciemno, bo to była zima. Był śnieg, był mróz, strasznie było zimno. I pod domem jednej z koleżanek stał jej samochód.
Na razie zapowiada się okej.
Do tej pory było jeszcze dobrze, ale wtedy stwierdziłyśmy, że warto by było odcisnąć swoje dłonie.
No dłonie to jeszcze okej.
Odcisnęłyśmy dłonie, no to też się jeszcze w miarę trzymało, po czym któraś mądra stwierdziła, żebyśmy odcisnęły swoje stopy.
<laughs> Co?
Więc wszystkie ściągałyśmy buty, skarpetki i odciskałyśmy swoje stopy na szybie samochodu. W środku nocy koleżanka jeszcze dzwoniła do brata, żeby wstał z łóżka, przyszedł, zrobił nam zdjęcie, bo byłyśmy przekonane, że nikt nam po prostu nie uwierzy, że coś takiego miało miejsce. Także jest udokumentowane, mamy zdjęcia. Piękne stopy były na samochodzie.
Może wrzucimy na naszego Facebooka.
No możemy wrzucać, jak się koleżanki zgodzą, <laughs> albo zakryjemy twarze.
Dobrze, także prześlij.
Ale to były starsze koleżanki, więc no ja byłam po prostu młoda i głupia.
Starsze koleżanki, takie jak Adama, wcześniej starsze koleżanki po 60.
Tak, starsze koleżanki. Nie, nie, aż tak starsze nie, ale starsze koleżanki to były tak.
Dobra, dobra, wy macie jakieś fetysze, ja was w ogóle nie rozumiem. Ta jeszcze, ale ty masz skrajne te fetysze, bo nagle starsze koleżanki, a wcześniej co?
Mm-mm.
Minionki, aha, minionki, ja widzę te minionki.
No, minionki.
Starsze koleżanki i minionki, no Marta, no a ty sama taka pośrodku, co?
No. Między starszą koleżanką a minionkiem?
Tak.
Myślę, że bliżej mi do minionka. Nie mam 30. I jeszcze daleko mi do tej 30.
Pozwól, że już nie skomentuję.
No dobra, a przebrałaś się kiedyś za coś? Ale nie tak w przedszkolu, że wiesz, tylko tak, czy się przebrałaś na jakąś imprezę taką studencką na przykład.
Tak.
Za co? Za roszpunkę?
Przebrałam się... Nie.
Za roszponkę?
Za smerfetkę też nie. <laughs> Przebrałam się za... Była taka impreza tematyczna i przebieraliśmy się za ambasadorów państw.
Aha, państwo. Chciałam zapytać czego.
Tak. Ambasadorów państw.
I które ty wybrałaś państwo, Aneta?
A no, zgaduj, ja ci podpowiem trochę. No, taka typowa blond, różowy kolor, marynarka, różowe usta, no taka laleczka. Skąd pochodzi lalka Barbie, no?
To jest trudne pytanie.
Trudne <laughs> pytanie, Marta.
Mi podpowiesz, to ci powiem.
<laughs> Byłam ambasadorką Stanów Zjednoczonych.
A Stanów Zjednoczonych.
No, Stanów Zjednoczonych. Ale powiem ci, że to jest fajna impreza z takim motywem. Ogółem, jak się człowiek przebiera, no to wkłada jednak więcej. Wkłada, Boże. Daje z siebie więcej.
Wkładaj, wkładaj, Aneta, wkładaj.
<laughs> Daje z siebie więcej niż gdy ma się tylko ubrać ładnie, pomalować, nie wiem. A tak to człowiek myśli jednak. Także to jest taki element inteligentny imprezy.
No. Ja byłam prosiaczkiem kiedyś. Nawet sobie markerem poświęciłam różową koszulkę, bo ja w ogóle nie lubię różowego i nie wiem, skąd miałam tą koszulkę.
O Jezu, tym prosiaczkiem.
Ale ubrałam tą no tym prosiaczkiem, a ty myślałaś, że jakim?
Ojej, a ja sobie pomyślałam, że takim prosiaczkiem, że świnką małą i sobie chciałam zażartować, że...
No nie, jak możesz.
No przepraszam, chciałam zażartować, że od minionka do prosiaczka to jest całkiem niedaleko, nie? <laughs> Też trzy włoski na głowie, taki biedny, różowy.
Nie, prosiaczkiem takim. I markerem malowałam sobie pasy na tej koszulce. A potem koleżanka jeszcze przyniosła farbki do malowania twarzy i już byłam prosiaczkiem po całości.
A jak uszy sobie zrobiłaś?
Miałam opaskę, owinęłam różową wstążką i doczepiłam z takiej piankowej, różowej kartki uszy.
Mhm. No to fajnie.
Też mam zdjęcia.
Ale to taka przedszkolna impreza, czy... <laughs>
Nie, <laughs> właśnie nie. To była impreza na betonie 2 lata temu w moim domu, jak remontowaliśmy dom i nie było nic, był beton, to była najlepsza impreza.
Mhm.
Jak nie ma nic, to jest najlepiej.
Ja nie mam takich jeszcze więcej wspomnień.
Bo młoda jesteś. Wszystko przed tobą.
Ach, całe życie przede mną.
Tylko musisz znaleźć starsze koleżanki.
Tak, dokładnie, całe życie przede mną, ale jak byłam w przedszkolu, miałam nie mówić, tak? No ale jak byłam w przedszkolu, to się przebrałam za księżniczkę wtedy. Blond księżniczkę.
No to pewnie co druga była księżniczką.
A powiem ci, że nie, bo wtedy jedna byłam w swojej grupie księżniczką. No ile może być księżniczek, tak? No nie przesadzajmy.
Tam była jakaś małpka, tygrysiczka, <laughs> jakkolwiek to brzmi, tygrysiczka.
To na pewno było w przedszkolu?
Tak, chyba tak, chyba że to jest ta impreza, której nie pamiętam i <laughs> jednak coś takiego miało miejsce i mam teraz jakieś prześwity, ale nie, pamiętam, że ciocia specjalnie mi szyła. Ja przymierzałam taki błękitny strój, sukienkę z takim tiulem jeszcze, no coś pięknego. Do tej pory tak piękna to się chyba nigdy nie czułam, jak wtedy, jak mała byłam.
Zawsze chciałam być panną młodą. I mama mi zawsze obiecywała, że mi z jakiejś firanki uszyje. I sukienkę, i welon, i w ogóle wszystko, i białe buciki.
Ale panną młodą to ty jeszcze zdążysz być, dziewczyno tam jako mała dziewczynka ze zbójem, tak?
No, zawsze chciałam być. Ze zbójem. Ale nie mam zbója.
Dobra, jeszcze czas, idziemy na imprezę. Trzeba kończyć niedługo, bo wiesz, ta domówka to jednak jest w planach.
Tylko ja się muszę w minionka ubrać jeszcze.
Nie zmieścisz się w progu.
Oj, nie bój się.
Przepchniemy cię?
To na pewnie, jak tego Kubusia Puchatka tam przez tą norę, co się tam zmieścić nie mógł. I go wepchnęli.
Jakoś sobie poradzimy.
No, zbój mnie wciągnie, mu będzie zależało.
A potem cię wyciągnie.
A potem mnie wyciągnie, też pewnie w drugą stronę będzie gorzej, ale...
<laughs> Będzie ci tak, wiesz, za ten blond... Nie, dobra, za blond włosy to by trochę bolało. Ale tak za rękę i tak krz, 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 krz.
No. Albo za te oksy, co tam te minionki mają, nie?
Albo za te trzy włosy. Albo cztery.
Mhm.
Mhm. <laughs> Dosyć już o tych przebierańcach i różnych motywach, bo u mnie ta impreza wcale nie będzie przebierana jednak, tylko nie będzie, nie będzie, bo ja nie mam stroju tej roszpunki czy Didi.
Nie, nie będę minionkiem? Nie lubisz minionków może. Kupisz roszponkę. Nikt się nie połapie, że to jedna literka.
Roszponkę, tak? No dobra.
Kleisz się roszponką i powiesz, że jesteś roszponką, nikt nie złapie.
<laughs> Ale to będę jakimś zielonym potworem.
Szrekiem.
O, Shrekiem!
Fioną.
Fioną! Ale mam nadzieję, że...
To dużo ci nie potrzeba.
No właśnie, oczywiście mówimy o tej wersji Fiony sprzed przemiany całej, tak?
Tak, tej zielonej.
Sprzed przemiany.
Nie, to z tej zielonej, o tej zielonej takiej grubej, wielkiej.
Nie, nie. O nie! <laughs> O nie, nie będę grubsza niż minion. Taki wielki minion. No, wielki, no niski minion.
No nie wiem, czy jakby się porównało minionka z Fioną po przemianie, to czy Fiona nie byłaby większa?
Wracamy może do rozwiązania naszego konkursu.
Właśnie, najbezpieczniej będzie przejść już do tego tematu. Dostałyśmy tyle odpowiedzi, że ciężko było zdecydować, ale jednak się udało.
Mnóstwo zgłoszeń. No tak, macie bardzo bujne doświadczenia, jeśli chodzi o romantyczne randki, ale też bujną wyobraźnię.
Albo i marzenia.
Albo i marzenia.
Pierwszą wybujałą dość mocno odpowiedzią była opowieść Justyny, która jest tak długa, że nie damy rady jej tu przeczytać. Możecie ją znaleźć na naszym facebookowym fanpage'u, ale w skrócie Justyna opowiadała o wymarzonej randce z wyznaniem miłości pod balkonem Julii, ze spacerem po wilgotnym, lecz nadal ciepłym piasku nad brzegiem morza.
Możemy w niej usłyszeć m.in. o tym, jak spacerowali boso po wilgotnym, lecz nadal ciepłym piasku, Lub nad ranem podziwiali cudowny wschód słońca i uraczyli się nawzajem kąpielą w ciepłym morzu.
To taki akcent na zimowy czas mobilizujący.
Bardzo mobilizujący. Następnym zgłoszeniem, które otrzymuje od nas zestaw kosmetyków firmy Ziaja z serii Jego, jest zgłoszenie Rafała, który może tutaj zacytuję, tak? Od wypowiedź, myślę, że to jest taka krótka, ale dosyć ciekawa wypowiedź.
Tak, myślę, że tak. To jest krótka.
Rafał pisze: Moja najbardziej romantyczna randka to ta pierwsza z moją dziewczyną. Bardzo się stresowałem. Zabrałem ją na spacer do Parku Oliwskiego. Widzisz, blisko w sumie, nie?
No, muszą gdzieś tu mieszkać.
Później poszliśmy do cyrku i kupiłem jej watę cukrową równie słodką jak ona. Tego dnia przyznałem, co do niej czuję i jesteśmy już ze sobą ponad 2 lata. Czyli taki...
Ciekawe, kto był pajacem w tym cyrku. Ona czy on.
O, nie wiem, Marta, ale chyba nie chcę się dowiedzieć.
No wiesz, jak kolega zaskoczył jeszcze jakąś prezentacją umiejętności aktorskich.
<laughs> Może żongluje.
No nie trzeba żonglować, żeby być pajacem. Ja znam takich sporo, co nie żonglują.
Prawda.
No dobrze, następna nasza słuchaczka, Agata, to jakaś totalna wariatka. Poznająca chłopaków na imprezach, umawiająca się z nimi pod głośnikiem.
Pod głośnikiem.
Chłopak wręcza jej kufel piwa, ona twierdzi, że to romantyczne.
<laughs> A ona skacze <laughs> w górę z radości.
Ale nie ma jednej sprecyzowanej definicji tego, co jest romantyczne, a co nie jest, więc jeśli dla Agaty taka wersja randki jest romantyczna, to cieszymy się, że kolega sprostał tym wymaganiom.
Kolejną odpowiedzią na nasze konkursowe pytanie jest odpowiedź Julii. Julia wspomina o tym, jak w swoje 18. urodziny, o dziwo jeszcze 18 dnia listopada, przyszedł do niej kolega do domu.
Przyjechał.
Przyjechał do niej kolega i porwał ją na spacer, tak?
Tak, porwał ją na spacer z wielkim bukietem kwiatów, w eleganckim garniturze. Julia napisała, że co więcej, kolega musiał dojechać około 40 kilometrów w jedną stronę, żeby złożyć jej życzenia, a zrobił to tylko i wyłącznie dlatego, że chciał być pierwszy.
W jedną stronę, to jest duże poświęcenie.
Chciał jako pierwszy złożyć te życzenia urodzinowe. Historia jest inna niż wszystkie pozostałe, ponieważ w tym wypadku Julia i ten kolega nie byli parą. Nie są, a może będą, nie wiadomo.
Julia dała mu kosza?
Nie wiem, no skąd mam wiedzieć.
No nie wiem, ale Julia, kurczę, Romeo do niej przyjeżdża i to w nocy.
Takiemu chłopakowi, nie? To niepoprawne. No widocznie coś jej nie pasowało.
No cóż, życzymy szczęścia, może Julia jeszcze znajdzie swojego Romea. Przypominamy, że wszystkie szczegóły tych odpowiedzi możecie znaleźć na naszym fanpage'u. Ostatnią honorowaną przez nas odpowiedzią jest odpowiedź Karoliny. Karolina pisze: Były różne wyjazdy, wyjścia, opery, kina, cuda niewidy i takie tam, ale chyba wygrywa ta, kiedy wróciłam do domu bardzo późno po niezwykle męczącym dniu. A tam M w kuchni kończy przygotowywać obiad, pokój posprzątany, lodówka pełna, do stołu nakryte, wino schłodzone, kolacja pyszna. Ale na kolacji się nie skończyło. Mój M pomyślał też o deserze, moim ulubionym, potem na dodatek pozmywał, a ja miałam tylko wybrać planszówkę. Tak, to była tak zwykła, ale niezwykła randka. Takie to ja lubię.
Chciałam zaznaczyć, że Karolina dużymi drukowanymi literami napisała pozmywał. Widocznie ta część randki najbardziej ją zaskoczyła.
W sumie mężczyźni rzadko kiedy zmywają.
A jak już zrobią, przygotują posiłek i potem mają jeszcze pozmywać, to już jest nierówne traktowanie.
Nie, to jest duży sukces.
No.
Albo wyręczają się zmywarką, albo niestety kobietą, tak?
Jak mają.
Jak nie mają zmywarki, no to mają taką mobilną zmywarkę jednak. Także gratulujemy, Karolina, bardzo dobry ten M twój.
I gratulujemy oczywiście pozostałym zwycięzcom. A na koniec przypominamy jeszcze o trwającym konkursie. Opisy najbardziej zaskakujących prezentów świątecznych wysyłajcie nam na adres randkazblondynka@wp.pl. Czekamy.
I zachęcamy bardzo gorąco.
A już dziś żegnamy się z wami karnawałowo
Życzymy udanych imprez karnawałowych. Aneta Filipkowska.
i Marta de Martin.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
To była blondynka, ten kolor włosów tak słon sprawiła, że miałem wakacje koloru blond.
Randka z blondynką.